I will not die. I will not die. I will survive. I will not die. I'll wait here for you. I feel alive when you're beside me. I will not die. I'll wait here for you. In my time of dying.
Siemano, z tej strony mister Jabłuszko, a oto luźne pogrywanie z gry Curve Frever. Tak, kurwę. Gramy w kurwę. Dołączymy się do jakiejś gry. O, let's play. Startujemy, jej! Który ma kolor? Zielony. Ale nie ten oczojebny, ten zwykły zielony. A, będę wolny. A, nie. Czasami pogrywam sobie w tą grę, jest naprawdę fajna, wesoło sobie pograć tak czasami. Choć czasami potrafi wkurwić, ale jakiś nie jestem wielki master w tą grę. <laughs> Od tygodnia. Więc nie jest to jakoś długo, ale... No, różowy. Pedał. Teraz was zgnoję. Tak, weźcie to ekstra, będę gruby. Tak, zgnoiłem cię. Leszcz. O kurwa, kurwa, kurwa. Nie. Znowu ten pedalski różowy. Bazyliszka. Come on. Zgnoić trzeba różowego. Są emocje. Gra potrzebuje na większym silniku niż Medal of Honor Warfighter graficznym. Pracowali nad nią latami. A, będę lepszy, kurczę. A, który jestem trzeci. Mhm. Widać, że cały dzień muli w kurwę. O, ktoś sobie poszedł. Obraził się. Jeszcze jeden się obraził. Ale... Hmm. O, tym razem tak dla odmiany. Pomarańczowy.
A tak jeszcze trochę na temat gry Sniper Ghost Warrior. Uwierzcie mi, rozgrywka naprawdę była nudna. To było takie nudne, że nie dało się w to grać. A za to Stalker jest naprawdę fajną grą. Kurczę. Hmm. A takie luźne pogrywanie nie będzie dodawane do żadnej serii, po prostu będzie się pojawiało na kanale od czasu do czasu, jak będę miał ochotę coś takiego nagrać. Jej! Kurczę. Nie, nie daj wygrać różowemu. Nie daj mu wygrać. Come on. No. Zgnoił cię. Ale jaki nick? R X Get. Nadal jestem trzeci. Strzałeczki. O kurwa. Fajn. Nie no, te strzałki są naprawdę wkurzające. Najpierw ci się zmieniają strzałki i dobra, przyzwyczaisz się, a później trzeba, na przykład tak przy ścianie, jak się jedzie, to po prostu trzeba szybko zmienić. To jest trudne. Znowu wygrał. Jestem czwarty. Muszę się postarać. Fuck, znowu strzałeczki. No, znowu tak samo. Ale przynajmniej wbiłem się w jedną pozycję. Zachęcam do tworzenia konta na tej stronie, choć może to się wydawać głupie, ale fajne jest, gra naprawdę wciąga. Link wam umieszczę w opisie. No znowu. Link wam umieszczę w opisie, jak ktoś będzie chciał, będzie mógł sobie pograć. No. I strzałeczki mu zmienię i się skuje. Hm.
What the hell? Mm. Jesteśmy z powrotem. A teraz ja... Mm. Zgumujemy, zgumujemy, zgumujemy. Come on. Nie, no to jest żart. Nie ma różowe pedalsonia. O, chyba będzie wesoło. Kurwa, mać. Jezus, jaki grubas pomarańczowy się zrobił. Różowy, różowy koksi, teraz taki banan pewnie. I za chwilę wygra. Tak, już wygrał. Celem gry jest zablokowanie drugiego przeciwnika poprzez zajechanie mu drogi swoim szlaczkiem. I są różne takie bonusy. I wygrywa ten, który zdobędzie pierwszy wybraną liczbę punktów, których tam jest. Ej, jak on tutaj przeszedł mi przed nosem? Cheater. trzydzieści pięć punktów, trzeci jestem. Super. Ile? Minus dwa? No nie, no żartujecie sobie. Dobra, zagram sobie jeszcze szybko. Raz. Ach, tu nie startują. YouTube. Ktoś nagrywa zapewne. Mm. Hmm. Dobrze, to by było na tyle z dzisiejszego luźnego pogrywania. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i cześć, tyle.